Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza Perroy Louis. My, ludzie, chcemy zawsze, by nam opowiadano. Otóż dziecię betlejemskie było zrazu nieme, jak wszystkie dzieci. Na ołtarzach naszych Chrystus także jest niemym, jak kawałek chleba, pod którym się zakrywa. Bez Jego milczenia w czym byłaby zasługa naszej wiary? Gdyby oko nasze widziało, gdyby ucho nasze słyszało, nie wierzylibyśmy Bogu, lecz sobie samym. Zapewne anioł powiedział Józefowi, Maryi pastuszkom: ten jest Mesjaszem. Lecz gdy spoglądali na świętą dziecinę, czyż mogli się dopatrzyć znaku przypominającego królewską koronę i chwałę tronu obiecanego? Mieli przed oczyma swymi zwykłe dziecię. Nam zaś nie anioł, tylko Bóg sam rzekł: to jest ciało moje. Módlcie się, a będziecie wysłuchani. Ojciec wasz niebieski wie, czego wam potrzeba. Czyż możemy żądać lub pragnąć wyższego autorytetu, a wobec tego nieruchomego kawałka chleba, wobec naszej modlitwy niewysłuchanej, zapominamy o wszystkim, nawet o Bogu, który raczył do nas przemawiać. Józef, choć jak wszyscy widzi zwykłe dziecko przed sobą, wierzy, wie, że jest ono Mesjaszem. Niebawem zatroszczył się o inne mieszkanie niż jaskinia. Tradycja wskazuje u stóp wzgórza domeczek, w którym przebywała przez jakiś czas uboga i święta rodzina. Zatem opuszczono jaskinię. Ledwie przyszedł na ten świat, Jezus na ręku swej matki szuka, gdzieby głowę skłonił. Albowiem prócz nazaretańskiego domku żaden inny nie będzie jego własnością.
Potem Józef poszedł zameldować się w urzędzie, zgłosić narodzenie dziecięcia. Cesarstwo Augusta liczyło o jednego poddanego więcej, a tym poddanym był Pan świata, Pan nieba i ziemi. Urzędnik najobojętniej wpisał syna Józefa i Maryi z pokolenia Dawidowego. Może te ostatnie słowa zwróciły nieco jego uwagę. Zresztą, czy ktokolwiek zastanawia się nad pochodzeniem ubogich? Rzym wszystko zagarniał, lecz miała nadejść chwila, bliska, w której ta mała dziecina zdobędzie nie tylko Rzym, ale i cały świat. Maryja jak zwykle milczała, szczęśliwa z ciszy, która ją otaczała. I wreszcie pierwszy raz nakarmiła dziecię mlekiem swych piersi matczynych. Jednocześnie rozpoczynała życie wewnętrzne zatopienia duszy w Bogu i zapisywała w sercu swoim wszystko, co widziała i co słyszała o Synu swoim. Tym sposobem Maryja jest dla nas wzorem pokory cichości, wzorem życia wewnętrznego, wzorem, jak mamy przechowywać w duszy pamięć słów i czynów, słów Bożych i czynów ludzkich, słów ludzkich i czynów boskich. Jest to materiał, z którego się składa tajemna historia duszy, o której wspomnieliśmy poprzednio. A gdy minęło osiem dni i obrzezano dzieciątko, nazwano je imieniem Jezus, które było nazwane przez anioła wcześniej, aniżeli się w żywocie poczęło. Wedle zwyczaju, który przeznaczał tę funkcję ojcu, Józef spełnił uroczysty obrzęd. Ceremonia ta odbyła się na rękach Maryi. Matka boleściwa ujrzała pierwsze krople boskiej krwi, jak później widziała i ostatnie, spływające na Golgocie. Rozpoczęło się już jej posłannictwo współodkupicielki.
Usłyszawszy bolesny krzyk dziecka, Maryja przytuliła je do siebie, jak później na Kalwarii, gdy wszystka krew serca Jezusa wypłynie. Przyjmie Syna swego umarłego na łono swoje. Maryja ma zawsze przed oczami krew Chrystusa spływającą na ołtarze w czasie mszy świętej. Krew, którą grzesznicy poniewierają, gdy ponownie przez grzech krzyżują Pana. Krew, którą kapłan przy absolucji obmywa duszę w konfesjonale. Na widok tej krwi Maryja zawsze do głębi istoty swej się wzrusza. To krew jej Boga, to krew jej Syna. O Maryjo, o Matko jedyna, widziałaś, gdy przez grzech raniłem serce Syna Twego i nie odrzuciłaś mnie. Głosić będę na wieki miłosierdzie Pana i Matki Jego. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Najświętsza Panna wzorem pokory i cichości. Książkę lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie kropka p l.